Kim jest kobieta niezależna? Poznaj dziesięć cech kobiety bogatej. Dziś coraz częściej mówi się o niezależności kobiet, głównie dlatego, że przez lata my jako kobiety doświadczałyśmy nierówności ze względu na płeć. W Polsce dopiero w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku przyznano kobietom prawa wyborcze. Poza tym nadal istnieje dyskryminacja zawodowa, gdzie poprzez tak zwaną lukę płacową kobiety zarabiają mniej niż mężczyźni na tych samych stanowiskach. Do tego temat, o którym głośno się nie mówi, czyli przemoc ekonomiczna. Z każdym pokoleniem jednak losy kobiet ulegają poprawie. Współpracując z kobietami na co dzień i rozmawiając z nimi, wiem jednak, że one same często jeszcze nie decydują się na to, by iść po lepsze życie osobiste czy finansowe. Istnieje wiele niewspierających stereotypów i przekonań na temat kobiet w finansach czy w biznesie, które są totalną bzdurą. Kobiety zasługują na to, by decydować o sobie samodzielnie, by móc podejmować decyzje, prowadzić biznesy, wspaniałe, odnoszące sukces projekty i dziś wiele kobiet to udowadnia. W związku z tym, że kobiety dziś potwierdzają, że są silne i przedsiębiorcze, warto podjąć próbę określenia cech kobiety niezależnej. Niezależność osobista składa się z dwóch płaszczyzn. Jest to niezależność finansowa, czyli pozbycie się presji związanej z pieniędzmi i w tym aspekcie kluczem do sukcesu nie jest wysokość dochodów, lecz raczej mądre zarządzanie nimi i konkretna wiedza finansowa, która pozwala w praktyce pomnażać zgromadzone oszczędności i dzięki temu spełniać marzenia. Jest jeszcze niezależność mentalna, czyli nasze przekonania, emocje i decyzje, które nie są przymusem czy powinnością, lecz naszym wolnym wyborem. Poczucie pełnej niezależności to właśnie połączenie tych dwóch elementów. Jednak prawdą jest to, że jedno wynika z drugiego, gdyż pieniądze są już pewnego rodzaju skutkiem określonego sposobu myślenia. Biorąc pod uwagę te elementy, kim jest zatem kobieta niezależna i jakie cechy posiada? Te dziesięć cech niech będą dla Ciebie formą drogowskazu i kierunku rozwoju w drodze do niezależności finansowej. Harmonia, równowaga i spokój. Te trzy cechy powinny iść ze sobą w parze, gdyż mówią o pewnej zgodności myśli, odczuć i zachowań. Mówią o wewnętrznym spokoju i rozwadze, które w drodze do bogactwa i poprawy własnej sytuacji finansowej są bardzo ważne. Aby sprawić, by te cechy były obecne także u Ciebie, przede wszystkim zadbaj o siebie. Wtedy zaczniesz też tworzyć w swoim życiu miejsce na dobrobyt. Odwaga pomaga Ci pokonać niebezpieczeństwo, lęk i obawę. Daje Ci chęć do działania. Gdy boisz się mówić lub działać, odwaga właśnie pomaga Ci pokonać strach.
Daje ci pewność wyrażania własnego zdania i podjęcia akcji, gdy pojawia się jakaś wątpliwość. Kolejna cecha to mądrość. Jest to wiedza i doświadczenie niezbędne do podejmowania rozsądnych decyzji. Inaczej mówiąc, jest to zdrowy rozsądek, wynikający z posiadania wiedzy i zgromadzonego doświadczenia. To jednak coś więcej niż intelekt, bo nie jest to cecha związana z wykształceniem. Jest to suma cech wcześniejszych, bo kobieta mądra potrafi rozpoznać brak równowagi i potrafi zebrać się na odwagę, by zrobić to, co słuszne, a nie to, co łatwe. Empatia występuje wtedy, gdy potrafimy wczuć się w sytuację innej osoby, podejmując mądre i niezależne decyzje. Jednocześnie jest to cecha wskazująca na pełną kontrolę własnych emocji i posiadanie własnego zdania, bez obawy mówienia o nim głośno, lecz z pełnym szacunkiem dla innych. Otwartość na rozwój. Kobieta niezależna jest otwarta na rozwój siebie, swojej sytuacji zawodowej czy finansowej. Zawsze dostrzega przede wszystkim możliwości, a nie problemy. Otwartość na rozwój daje także możliwość spojrzenia na każdą sytuację z różnych perspektyw. Precyzja. Stan pewnej klarowności i pewności w kontekście dążenia do wyznaczonego celu. Można powiedzieć, że jest to pewien szacunek dla porządku i dobrej organizacji. Mam tutaj na myśli chociażby świadomość i kontrolę własnych finansów. Kobieta precyzyjna to taka, która wie, gdzie są jej pieniądze i jak dla niej pracują. To kobieta, która ma swoje cele i marzenia oraz realizuje je konkretnie według ustalonego wcześniej planu. Pewność siebie. Stan, w którym czujemy się dobrze sami ze sobą. Jesteśmy pewni poczucia własnej wartości i kompetencji. Akceptujemy siebie i wierzymy w swoje możliwości. Kobieta pewna siebie zna swoje zasady i nie pozwala naruszać tych granic. I konsekwencja. Kobieta sukcesu nigdy się nie poddaje. Nawet jeśli wybrana droga zajmuje więcej czasu niż wcześniej zakładała, nadal konsekwentnie trzyma się celu i podejmuje działania. A jeśli wcześniej określony plan jest nieaktualny, po prostu go modyfikuje. Te cechy z pewnością pomogą każdej kobiecie zbliżyć się do niezależności, która pozwala żyć według własnych zasad. A do tego potrzeba wypracować aspekt niezależności na dwóch płaszczyznach. Zarówno tej mentalnej, która dotyczy nas i własnej spójności emocjonalnej, jak i tej finansowej, która wynika jednoznacznie ze sposobu myślenia i podejmowania działań, które w efekcie przyczyniają się do określonego standardu życia, samorealizacji, spełniania marzeń swoich oraz swoich bliskich. Zatem jak osiągnąć i budować w sobie te cechy i umiejętności? Jest taka prawidłowość, która mówi o tym, że to, na czym się skupiasz, rośnie. Co oznacza, że im bardziej będziesz skupiała się na określonych wyróżnikach kobiety bogatej, tym łatwiej będziesz mogła je osiągnąć. Dlatego te dziesięć cech niech będą dla Ciebie pewną formą kierunku rozwoju samej siebie.
Napisz w komentarzu, które z tych cech kobiety bogatej, niezależnej mentalnie i finansowo zamierzasz u siebie pielęgnować. Podziel się tym filmem z inną kobietą, która jest Ci bliska. Ja nazywam się Bogumiła Mucha, dziękuję za wspólnie spędzony czas i do zobaczenia w kolejnych materiałach wideo.